O co chodzi w Wielkim Poście? W rozmowie z księdzem Wojciechem Nowickim wyjaśnia ksiądz Michał Tomiak, duszpasterz akademicki.
Coś, co wydawałoby się najbardziej oczywiste dla człowieka wierzącego, to będzie modlitwa. Prawda? Że no jak nawet mamy to polskie powiedzenie, jak trwoga, to do Boga, że jak przychodzi jakaś trudność, to będziemy się modlić. Przyznam, że niekoniecznie są takie oczywiste, że ludzie od razu właśnie myślą, aha, trzeba się modlić. Bo to, że laboratoria pracują nad szczepionką, że podejmujemy wiele działań, które mają ograniczyć rozprzestrzenianie, to jest wszystko ważne. Ale modlitwa nie jest tu bardziej ułomna.
Mhm. Myślę, że ona ma być tym bardziej. I w tych dniach, kiedy pojawił się koronawirus w Polsce i ta sytuacja tak mocno, mocno jak przyspieszyła, to ja wróciłem do słynnego cytatu świętego Ignacego z Loyoli, który mówił: pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie. I to jest ta cała kwestia właśnie medycyny, szukania rozwiązań, szczepionek, różnych form prewencji. Ale Ignacy mówi dalej, ale módl się tak, jakby wszystko zależało od Boga. I on zachęca do tego, żeby łączyć te dwie perspektywy, tak? Że po ludzku rozumnie, skutecznie mamy pracować i postępować, ale właśnie też modlić się z wiarą, że Pan Bóg właśnie oświeci nasz rozum, poprowadzi nas do zwycięstwa, jest z nami w tym wszystkim, jest Panem całej tej sytuacji, a jednocześnie jeśli to dopuścił, o coś woła, czegoś od nas się domaga. Znaki czasu, nie? Kościół od czasów biblijnych mówi o znakach czasu. Myślę, że to jest znak czasu dla nas, dla Kościoła w Polsce, dla ludzi wiary, może też dla ludzi, którzy są daleko. I my nie mamy postępować, nie wiem, ja ostatnio widzę, że są skrajności też, nie? Że albo idziemy tylko w stronę rozumu i praktyki, takiej racjonalności, a z drugiej strony ludzie idą w stronę fideizmu, nie? Trzeba tylko się modlić, tylko trzeba ufać Bogu i nie trzeba na przykład się bać właśnie w kwestii chociażby sakramentów, nie? Przyjmujemy Eucharystię, bo Pan Bóg nie może przenieść przecież wirusa, nie? No to jest pomylenie w ogóle porządków, nie? Fides et ratio, tego nas uczył właśnie święty Jan Paweł II. Mówił, że chrześcijaństwo jest racjonalne, że to, co robimy, ma być racjonalne też, nie? I myślę, że to jest doskonała okazja, żeby tego się uczyć, żeby to odkryć na nowo To połączenie wiary i rozumu i tego się uczyć i naprawdę w tym wzrastać i pokazywać światu też, nie? Że jako chrześcijanie my nie jesteśmy fanatykami, którzy, nie wiem, teraz będą biegać po ulicy, bo się nie boją wirusa, tylko oni postępują bardzo roztropnie, rozumnie, ale mają wzrok wiary.
To tu mi przychodzą na myśl dwie rzeczy. Po pierwsze, że może warto przypomnieć prawdę katolicką o transsubstancjacji, czyli o tym, że zmienia się wprawdzie materia, ale przypadłości pozostają. To znaczy chleb i wino przestają być chlebem i winem, stają się ciałem i krwią Pana Jezusa, ale przypadłości czy te wszystkie cechy, właściwości chleba i wina pozostają, bo przecież przyjmujemy ciało, ale on smakuje jak chleb, wino, krew pańska smakuje jak wino, nie zmienia się tutaj nic, chociaż właśnie jest to już ciało i krew, a nie chleb i wino. A co za tym idzie, wszystkie właściwości pozostają. Przecież my wiemy tutaj od naszej strony, że mamy obowiązek dbać o to, żeby regularnie Komunię Świętą w tabernakulum wymieniać, żeby ona zbyt długo nie leżała, bo może spleśnieć, może zawilgotnieć, może się zestarzeć.
Tak.
No to równie dobrze mogą tam znaleźć się na niej zarazki.
Zarazki i wirus, tak, to może stać się nośnikiem wirusa, nie? Jeśli nie będziemy o to dbali. Tak samo woda święcona w kropielnicach i tutaj myślę doskonały jakby apel, komunikat naszych pasterzy, którzy mówią, nie używamy w tym czasie wody święconej. Jeśli ktoś nie chce, nie musi przyjmować Komunii Świętej właśnie w tradycyjny sposób, może przyjąć na rękę, <laughs> chociaż tutaj jest dużo, dużo spięć i myślę bardzo ważną rzecz powiedział ksiądz Marcin Węcławski, który powiedział, że właśnie więcej zamieszania i myślę, że niebezpieczeństw będzie, kiedy przyjmiemy rzeczywiście na rękę, nie? No bo po drodze dotknęliśmy klamki samochodu, klamki kościoła, wyciągnęliśmy banknot czy monetę, dotykaliśmy różnych rzeczy, a potem przyjmujemy na tą brudną rękę Komunię Świętą. Lepiej przyjąć do ust. Nie? I rzeczywiście my się z tym teraz borykamy, ale komunikat jest jasny, Kościół szuka tu rozwiązań. Mówi, Eucharystia jest szalenie istotna, jest źródłem życia, no ale nie możemy być tutaj nierozumni. Nie? Dlatego starsze osoby właśnie nawet bym powiedział, powinny zostać w domu. Te osoby, które są najbardziej zagrożone zarażeniem się, Kościół daje dyspensę, nie będzie grzechu wtedy. Wszystko tłumaczy, nie? I dla mnie to zachwycające, nie? Natomiast my nie rezygnujemy z sakramentów, nie zaprzestajemy się modlić, bo wiemy, że tam jest źródło naszego życia.
Ksiądz Grzegorz Strzelczyk to taka może znana też tutaj postać słuchaczom naszym, dogmatyk, proboszcz teraz też parafii na Śląsku bodaj.
Tak, tak, pod lasem.
Tak właśnie. Powiedział, może przypomniał bardziej też postanowienie Soboru Trydenckiego, który mówi o trzech formach przyjęcia Komunii Świętej. To jest komunia sakramentalna, czyli tą, którą znamy w niedzielę, kiedy idziemy do kościoła, czy w ogóle kiedy idziemy na mszę świętą i przyjmujemy ciało Pana Jezusa. To jest to przyjęcie sakramentalne. Potem jest komunia święta duchowa, czyli kiedy nie przyjmujemy sakramentalnie, ale przyjmujemy tak, jakbyśmy przyjęli sakramentalnie.
Mhm.
I on mówi, jest trzeci rodzaj, to znaczy sakramentalna i duchowa, która pewnie byłaby dla nas ideałem, a to jest też bardzo ciekawe, bo pokazuje, że można przyjąć sakramentalnie Pana Jezusa, wcale nie przyjmując Go duchowo.
Mhm.
Ale też to pokazuje, że przyjmując Go duchowo, rodzi to też skutki i owoce.
Tak.
I to warto właśnie przypomnieć sobie to, bo może zwłaszcza dla tych, którzy mają wątpliwości, że to nie jest jakiś nowy wymysł teraz tutaj Kościoła, tylko stara praktyka usankcjonowana jakoś tak mocno w tym XVI wieku przez właśnie Sobór Trydencki, więc sprawdzona, pewna i tu nie trzeba się obawiać, jeśli właśnie z obiektywnych przyczyn no nie mogę przyjąć sakramentalnie, czy nie przyjmuję sakramentalnie, a przyjmuję ją duchowo.
Mhm.
I ona też rodzi skutki na życie wieczne, nie?
Tak, tak. Wiesz, mnie to zachwyca, my o tym też rozmawialiśmy już, mnie to zachwyca, że Kościół już te rzeczy powiedział, nie? On już je odkrył, on je wytłumaczył. I my czasem naprawdę, przepraszam za słowo, zmużdżamy, albo ludzie mają jakieś pretensje do Kościoła, nie rozumiejąc w ogóle naszego postępowania, nie? No bo wiadomo, jak nie ma wiary, no to może człowiek tego nie zrozumie, dlaczego my tak postępujemy, nie? Ale Kościół już to wymyślił, właśnie wytłumaczył, nie? Sobór Trydencki, to już są wieki temu przecież, nie? To jest zachwycające dla mnie, że jednocześnie w całej tej dramaturgii, którą przeżywamy, Kościół szuka jakichś praktycznych, dobrych rozwiązań, nie? Widząc w tym wszystkim człowieka w jego kruchości, nie? W jego słabej kondycji. Więc takie dziwne hasła, że teraz Kościół, nie? Kościół jakby w Polsce jako jedyny, nie wiem, jakby idzie w drugą stronę, to jest błędne myślenie, nie? Nie? Bo moim zdaniem tu brakuje woli, dobrej woli, żeby zrozumieć, o co nam chodzi w Kościele, nie? Jako katolikom, którzy prowadzą życie sakramentalne, nie?
Czyli lekcja druga, modlitwa. Z tym zostawimy, a jeszcze do tej modlitwy bym chciał wrócić, bo jesteś w takiej parafii, w której jest bardzo dobry patron na ten czas.
Najlepszy.
Święty Roch. Ale to do tego wrócimy.